Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus, widząc tłumy, wyszedł na górę, a gdy usiadł, przystąpili do Niego Jego uczniowie. Wtedy otworzył usta i nauczał ich tymi słowami. Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni, którzy się smucą, albowiem oni będą pocieszeni. Błogosławieni cisi, albowiem oni na własność posiądą ziemię. Błogosławieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości, albowiem oni będą nasyceni. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Błogosławieni, którzy wprowadzają pokój, albowiem oni będą nazwani synami Bożymi. Błogosławieni, którzy cierpią prześladowanie dla sprawiedliwości, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni jesteście, gdy wam urągają i prześladują was, i gdy z mego powodu mówią kłamliwie wszystko złe o was. Cieszcie się i radujcie, albowiem wielka jest wasza nagroda w niebie. Dzisiejsza uroczystość zaprasza nas do tego, byśmy postawili sobie pytanie, czym jest świętość. Czy święci to tylko ci, których Kościół wspomina w kalendarzu liturgicznym? Z całą pewnością nie. Bo oprócz świętych znanych z imienia i nazwiska istnieje niezliczony tłum świętych, których znali jedynie ich bliscy. Nie ma ich w oficjalnym kalendarzu Kościoła, ale są w pamięci i sercach swoich najbliższych. To ci, którzy żyli w głębokiej wierze, ci, którzy poświęcili swoje życie rodzinie, znosili trudy, niesprawiedliwości, upokorzenia. Ilu takich świętych nosił ten świat? Ilu ojców, ile matek, sióstr, braci, dobrych, szlachetnych ludzi przeszło przez życie, żyjąc uczciwie każdego dnia. Papież ich nie kanonizował. Kościół nie, ba- nie beatyfikował. Książki nie zamieściły ich w litanii do wszystkich świętych. Ale oni są święci. Są, bo nauczyli się w życiu kochać. Tam jest babcia, co umiała zawsze wybaczać. Tam jest dziadek, który życia nauczył. Tam jest tata, co choć przytulać nie potrafił, prowadził pewnie za rękę. Tam jest mama, której serce bije nawet spoza grobu. Tam są święci, wszyscy święci.
Musimy sobie uświadomić, że święty to również bardzo często zwykły, prosty człowiek żyjący obok nas. Każdy z nas od momentu Chrztu Świętego został zaproszony, by dążyć do tej świętości. Wiemy też, że tylko święci znajdują się w niebie. Ale czy my chcemy być święci? Kto z nas życzy sobie na imieninach czy urodzinach świętości? Kto pisze na kartce świątecznej o świętości? Kto mówi, że najważniejsza jest świętość, jak ona będzie, to wszystko będzie? Każdy z nas, niezależnie od konkretnej drogi życia, powołanie do małżeństwa, do kapłaństwa, do życia w samotności, jest powołany do świętości. Ale w jaki sposób do tej świętości dążyć już tutaj na ziemi? Z odpowiedzią przychodzi nam dzisiejsza Ewangelia. Wskazuje ona na drogę do prawdziwego szczęścia. Jezus nie mówi, że ta droga będzie łatwa, ale zapewnia, i to aż dziewięć razy w dzisiejszej Ewangelii, że na tej drodze On jest z nami i nam błogosławi. Słowo błogosławieni, czyli szczęśliwi, brzmi jak refren, który przypomina nam o tym wezwaniu Pana, aby wraz z Nim pokonywać tę drogę, drogę trudną i wymagającą, ale drogę do prawdziwego szczęścia. Osiem błogosławieństw to można powiedzieć prawdziwy challenge, prawdziwe wyzwanie. Ale tylko ten, kto wejdzie na tę drogę, będzie w stanie dołączyć do grona świętych, wszystkich świętych.